Postanowiłem, że na moim serwerze będę łapał dzisiaj cheaterów, więc stworzyłem taką oto, słuchajcie, prostą pułapkę z diamentów i myślę, że jest to łakomy kąsek na każdego X-rayowca. Już po chwili znalazłem jakiegoś gracza, który tutaj zaczął się kręcić nad naszą bazą. E, tutaj właśnie on jest, zbiera sobie grzybki, a tam jest nasz trap, ale mi się wydaje, że jest na tyle daleko, że nawet gdyby miał X-ray, to by tego nie widział. Więc raczej, raczej strzelam, że on nie ma cheatów. Po kilku minutach czekania znalazłem takiego ziomeczka, który tutaj zaczął się kręcić i dziwnie się zachowywał. Jak sami widzicie, teraz się chyba będzie wkopywał tutaj pod naszego trapa. Dosłownie kopie nad naszym trapem i schodzi w dół, więc mamy chyba pierwszego podejrzanego. No, słuchajcie, ten X-rayowiec jest coraz bliżej naszego trapa. No i raczej, słuchajcie, nie ma co się zastanawiać, czy on ma cheaty. Raczej jest na pewno odpalony. No i słuchajcie, właśnie ziomeczek się wkopał do naszego gra- tutaj trapa. Gratulacje, panie kolego, nieźle używasz X-raya. A teraz nie zostało nam nic innego, jak zbanować delikwenta. Jeśli spodobało ci się to, co nagrałem, no to zostaw łapeczkę w górę oraz subika i dołącz na mój serwer.